Widzowie, teraz Brawl Stars to jest za mocne, nie? Szczerze, za mocne. Patrzcie, co ja tutaj mam do odebrania. Za darmo w dodatku. Tylko czekajcie, bo są lagi jak zwykle w grze. Bro have got lags. Próbuję coś po angielsku powiedzieć. Patrzcie na to! 7 mega boxów. 42 star dropy. Czy wy to widzicie? I jeszcze mam codzienny prezent. To sobie dzisiaj od razu ten codzienny prezent odbiorę. Mam jeszcze drugie konto i dzisiaj odbierzemy sobie tylko mega skrzynki, a star dropy w następnym odcinku. Czyli dzisiaj odbierzemy sobie 14 mega skrzynek na dwóch kontach, czyli po 7 na jednym koncie, więc zapraszam do oglądania. No dobrze, a więc odbierzmy sobie pierwsze mega skrzynki. Nie mogę się doczekać, więc moje szczęście na tym koncie będę miał olbrzymiego niefarta, ale na drugim koncie będę miał olbrzymiego farta. Tak to zawsze wygląda. Uwaga, uwaga. Pierwsza mega skrzynka. 5 przedmiotów już na początek. Ej, dobra, dobra, jestem pod wrażeniem, widzowie. Co? Świecąca dwójka, nie, nie, widzowie, nie, to nie może być na serio. Co jest grane? Mam Detonator Dynamike, widzowie, dobra, fajne przebranie, naprawdę fajne przebranie i odznaka, dobra. Ja się z pierwszej mega skrzynki mega cieszę. Druga, widzowie, druga. 3 przedmioty, okej, to już mogą być 3 przedmioty, widzowie, bo tam po prostu było za dużo. Zacząłem już przez przypadek odblokowywać kolejną skrzynkę, ale tu jeszcze nic ciekawego nie było. Jest świecąca jedynka, dobra, dobra. Pewnie jakaś ikona gracza. Co jest przybranie? Leon! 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 Nie gadaj, nie gadaj! Leon! Yo! Czy ja coś mówiłem o pechu na tym koncie? Nie, dobra. Nie, to jest za mocne, nie? Yo! Yo, yo. No, ja muszę ochłonąć teraz. Yo. Jest świecąca dwójka, ej. Ja w tych skrzynkach, jak był ten event, miałem mega nie farta, a teraz mam olbrzymiego farta. Ja, prehistoryczny Frank. Też kozackie przebranie, też kozackie przebranie i ikonka. Ej, naprawdę dobrze jest, widzowie, teraz. Tu, dobra, dobra, tu, tą skrzynkę przemilczmy. Kolejna skrzyneczka. A, już myślałem, że jest świecąca jedynka, ale niestety nie, same gówno. 6 przedmiotów! Ej, tu musi być coś świecącego, widzowie. Tu musi być coś świecącego. Jest dwójka świecąca, dobra. Dobra. Kolejny Frank, widzowie, co jest grane? Jaskiniowiec Frank.
Dobra. I czy to ostatnia skrzynka? Bo ja nie liczyłem. Chyba ostatnia, no. Jo, ale dobra, dobra. Za dużo się dzieje, nie? Tak, ostatnia to była. Dobra, widzowie, ale to jeszcze nie koniec, bo ja mam przecież jeszcze drugie konto. I tutaj mam mniej zadymiarzy, mniej pucharków, więc prawdopodobieństwo, że trafię coś mocnego, jest mega duże. Dobra, widzowie, więc lecimy z 7 mega boxami kolejnymi. Już połowę odblokowaliśmy i naprawdę, naprawdę jeszcze nie ochłonąłem po tym, jak dostałem Leona, nie? Po prostu Brawl Stars, dzięki ci wielkie. Ikona gracza, nie, dobra. Fatalna skrzynka. Tutaj. Czemu tu nie ma nic świecącego? O, odznaka przynajmniej. Emotka jakaś. Ej, dobra. Kolejna ikona gracza. To same ikony gracza dostaję, no nie gadaj. Proszę coś świecącego, proszę, proszę, no nie. Nie gadaj, że nie ma nic świecącego. Nie. Dobra, widzowie, kolejna mega skrzynka. I nic ciekawego naprawdę. Proszę, chociaż jedno przebranie, jedna nowa postać, 6 przedmiotów. Ej, to jest duże prawdopodobieństwo, że tu będzie coś ciekawego. Na razie nic nie ma jeszcze ciekawego. 8 klejnotów. Jest świecąca dwójka. Dobra, dobra, dobra. Shelly. Szerywka Shelly, tak? Szerywka Shelly, ale już Shelly tutaj nie gram, nie? Na tym koncie. Dobra, jest dobrze. I to koniec? Nie, jeszcze są megaboxy, dobra. Ale przynajmniej jest to jedno przebranie. <laughs> Więc spoko, spoko. Kolejna odznaka. I czy to koniec? Tak, to już chyba koniec mega skrzynek na dzisiejszy odcinek. Ale to, że ja odblokowałem, widzowie, Leona, to znaczy, że samo mi się odblokowało. To jest po prostu za mocne, więc musicie dać suba i łapkę w górę.